Witam Państwa w kolejnym odcinku Drogowskazy Zdrowia. Dzisiaj z Panią Stefanią będziemy poruszać bardzo ważny i istotny problem wysokiego cholesterolu.
Tak, wysokie trójglicerydy, wysoki cholesterol. Dokładnie.
Na początek przeczytam może list, który otrzymała Pani od widza, słuchaczki.
Naszych słuchaczy, tak, słuchaczki.
Mój mąż, pisze nasza słuchaczka, w 2006 roku miał udar mózgu. Pomimo systematycznej rehabilitacji stan zdrowia mało się poprawia, nie chodzi. Ma wysoki cholesterol i trójglicerydy, pomimo że zdrowo się odżywia. Oprócz tego zatrzymuje się mocz i ma problemy z wypróżnianiem. Pani Stefanio, błagam Panią o pomoc. Jestem bezradna i całkowicie wyczerpana chorobą męża. Brakuje mi sił do uciążliwej pracy przy nim.
Tak, proszę Państwa, to był długi list.
Co z takim rozpaczliwym wołaniem o pomoc można zrobić?
Tak. Bardzo, bardzo, bardzo rozpaczliwe i ja naprawdę rozumiem tę kobietę i przytuliłabym do serca i bym naprawdę, gdybym mogła, tą chorobę zdmuchnęła, bo ja wiem, ile wysiłku kosztuje tę kobietę, żeby przy takim chorym się opiekować. Ona pisze, że rehabilitacja niewiele pomaga, nawet w niektórych przypadkach ona była, jak gdyby odwrotny skutek po tej rehabilitacji był, więc stan tego pana jest naprawdę ciężki. I proszę Państwa, no tak, bo proszę Państwa, to co ja w książce napisałam, tabletka ratuje życie w wielu przypadkach.
Czyli medycyna nas zawodzi.
Naprawdę my nie możemy narzekać, bo w wielu przypadkach medycyna już tak daleko poszła, że ratuje nam życie i chwała jej za to. Ale dokąd my sami się nie weźmiemy za swoje ciało i nie zaczniemy od zdrowego odżywiania i nie wrócimy do herbatek życiodajnych, ziołowych, to sama medycyna nam zdrowia nie przyniesie, ona nam nie zbuduje zdrowia. Proszę pamiętać, że to, co nam buduje zdrowie, to jest w naturze. Natomiast chemia nam życie ratuje, te tabletki nam życie ratują i tak jak powiedziałam, za to musimy być wdzięczni, ale sami musimy się wziąć do roboty. Może nim dojdę do tego pana, to chciałam Państwu powiedzieć taką historię, którą pisałam w jednej ze swoich książek, chyba Drogowskazy zdrowia. To było po wojnie. Młoda kobieta, pewnie w moim wieku, dostała udaru mózgu i to był tak rozległy udar mózgu, że nie tylko nie chodziła, ale w ogóle była całkowicie sparaliżowana. Ręce, nogi, wszystko. Przywieziono ją ze szpitala. Kiedyś nie było takiej rehabilitacji jak teraz. Położono ją na łóżku i ona na tym łóżku leżała, gdy wszyscy domownicy musieli iść w pole, bo trzeba było pracować, żeby zarobić na utrzymanie, a w kraju bogato nie było. Więc ona, proszę Państwa, całą mocą Turlała się z tego łóżka na podłogę. Co oni przyszli z pola, to zauważyli, że mama ich leży na podłodze. Więc oni w pewnym momencie w swojej rozpaczy przywiązali ją do łóżka. Zauważyli, że matka płacze, bo ona nie mogła mówić. Więc pomyśleli sobie, że ona po prostu robi to specjalnie, że ona mocą jeszcze tego własnego kręgosłupa na tyle się tam unosi, że turla się po tej podłodze, jak gdyby rehabilitację robiła w ten sposób. I proszę Państwa, zostawiali ją już na tej podłodze, podłożyli dywany, koce i ona, biedulka, tak przez wiele, wiele kolejnych dni, ile mogła, tyle się na tej podłodze poruszała. Proszę Państwa, minęło sporo czasu, ale kobieta na drugi rok zaczęła chodzić, a jesienią kopała kartofle. Ja spotkałam już jaką staruszkę w sanatorium i opowiedziała mi tę historię. I powiedziała, proszę panią, teraz tyle pieniędzy wydaje się na rehabilitację. Ja niestety tego nie miałam. Musiałam sama, ostatkiem swoich sił i mocy. I doszłam do pełnej sprawności. Także proszę Państwa, po pierwsze, człowiek musi sam mieć tą silną wolę, mieć po prostu, jeśli chce żyć i chce być w pełni zdrowy, to przede wszystkim zrobić wszystko, czego organizm potrzebuje. Jest takie moje zdanie, zagłodzić chorobę, zagłodzić chorobę, bo żona pisze, że mąż się zdrowo odżywia. Zdrowo się odżywia dla choroby. Gdyby się zdrowo odżywiał dla organizmu, to by nie miał ani zaparć, ani zatrzymania moczu. Po prostu to jest zdrowe jedzenie typu, tak jak mówiłam, chleb razowy, ciężkostrawny, kefiry, jogurty. I potem rzeczywiście będą problemy. Jeszcze Państwu jeden przykład podam. Kobieta z Ostrołęki zadzwoniła do mnie, opiekunka pani, która miała udar rozległy mózgu, też leżała, też nie chodziła. I ona do mnie dzwoni, ta opiekunka, i mówi, proszę panią, proszę mi pomóc, bo ja się opiekuję tą kobietą niedołężną, a ona ma takie zaparcia, że lekarze już nijak nie pomagają. I ja wtedy powiedziałam, proszę podawać napój poranny. Proszę Państwa, napój poranny jest opisany w mojej książce zarówno Prosta droga do zdrowia, jak i Odchudzanie bez odchudzania. Co to jest ten napój poranny? To jest zupka warzywna, bez soli, bez żadnego pieprzu, bez żadnych przypraw. Po prostu dwie marchewki, jeden ziemniak, kawałek selera, pietruszka. Te wszystkie warzywa razem gotujemy 20 minut, można je przetrzeć, ja to miksuję. I takie stosujemy. Jeśli są zaparcia, to na okrągło, dokąd te zaparcia się nie skończą. I to, proszę Państwa, jest tak dobre.
To na śniadanie, tak?
Tak, to na śniadanie, ale Gdy ktoś ma takie naprawdę, jak ten pan, okrutne zaparcia, to cały dzień niech to pije. Jedna kobieta piła 5 dni, a już czekała na operację, bo jelita były w takim stanie, że w ogóle nie pracowały i wszystko poszło. Po tym napoju porannym po 5 dniach wszystko się ruszyło i zaparć nie było. Także proszę Państwa, to jest tak dobry ten napój poranny i wtedy Państwo nie lekceważcie tego, bo to nie może tak być, że w jelitach wszystko stoi. Wtedy ten napój poranny jest doskonały i również ta pani z Ostrołęki, ona tam wypiła ten napój poranny chyba ze 2 dni i wszystko się ruszyło i było dobrze. Ale kobieta, ta właśnie leżąca, proszę zobaczyć, jakie dwie postaci. Ta jedna ze wsi, która się turlała po tej podłodze i ta druga kobieta miejska, która powiedziała, no co ja, chora to chora, ale na napoju porannym będę, na takim prostym jedzeniu. No i znów na śniadanie były bułeczki, szynka, jajecznica i ta opiekunka mówi, no ja nie mogę sobie poradzić, bo przecież ja nie mogę powiedzieć, że nie, bo ja tylko jestem opiekunką. I proszę Państwa, no rzeczywiście, no nikt nie powie, że szynka jest niezdrowa, że bułka jest niezdrowa, czy niezdrowa jest jajecznica. No wszystko jest zdrowe, ale dla człowieka, który leży, który nic nie pracuje, no to wszystko jest za ciężko strawne i to jeszcze taki chory, bo gdyby był zdrowy, to by do udaru nie doszło. Dlatego przede wszystkim, jeśli ktoś ma taki stan i są zaparcia takie uporczywe, to proszę odstawić to jedzenie, proszę zagłodzić chorobę.
Czyli nic mamy nie jeść?
Zagłodzić chorobę. No, to dokąd się to zaparcia nie skończą, no to ten tak, napój poranny wypić nawet 2-3 razy dziennie, a ktoś jeśli ma już tak od dłuższego czasu, to codziennie rano nie wypija, nie je bułeczki, nie je chleba razowego, tylko po prostu napój poranny.
Do popołudnia.
To u mnie jest dokładnie opisane i proszę się tego trzymać. To jest dobra metoda i nieszkodliwa, bo proszę Państwa, Państwo zawsze dzwonicie do mnie i mówicie tak, ale a nie ma Pani czegoś innego? A jakieś zioło by nie pomogło? Proszę Państwa, ziołami na zaparcia to jest tak, jakbyście Państwo byle jakiego konia batem poganiali. No można go pogonić, prawda? Ale w pewnym momencie, jeśli Państwo mu nie dacie jedzenia, tylko będziecie go Państwo batem poganiali, to on padnie. Tak samo jest z organizmem. Jeśli Państwo chcecie te jelita batem poganiać, czyli zioło, ono popędzi pracę tych jelit. Rzeczywiście, tamte jelita jeszcze się na chwilę wzmocnią i te masy kałowe wydalą. Ale za któryś moment one się tak rozleniwią, że tak jak ta pani, która później 5 dni piła jako napój poranny, bo trzeba było operację już na jelita zrobić, bo tam organizm ulegał zatruciu. Także proszę Państwa, tego Państwo nie róbcie. Zioła można wypić jak tam od czasu do czasu, jakieś tam zaparcie się przydarzy, wtedy proszę sobie wypić tam szklaneczkę czy senesu, czy kruszyny, czy Państwo macie jakieś takie mniej drażliwe zioła, na przykład nagietek i perz, czy korzeń mniszka. Rzeczywiście to może pomóc, ale Nie można tego stosować na okrągło.
No ale jak przecież mamy na rynku tyle tych przeróżnych herbatek na trawienie.
Ja bym jeszcze raz powtarzam, przy zaparciach nie nadużywać herbatek, które pobudzają pracę jelit, bo one się pobudzą na chwilę, a za moment dojdzie do takiego rozleniwienia jelit, że Państwo już później nie poradzicie. Nawet najsilniejsza tabletka, nawet najsilniejszy środek wtedy nie pomoże. Nawet lewatywy nie pomogą, bo po prostu one będą tak leniwe, że nie będą mogły pracować. Dlatego zamiast tego wziąć ten napój poranny, zrezygnować na chwilę z jedzenia tego dobrego. Ja rozumiem, że to jest bardzo dobre jedzenie. Ja takiego jedzenia nie jem. Ja jem bardzo ubogo nawet można było powiedzieć, skromnie, dlatego że zawsze mówię sobie tak: Panie Boże, Ty stworzyłeś proste jedzenie i do takiego jedzenia ja muszę być tak doskonała, żeby do tego jedzenia do Pana Boga równać, a nie odchodzić od tego i cywilizacyjne wynalazki wcinać.
Czyli co nam ma Pani do zaproponowania?
Dywersję.
Mamy sobie odmówić na pewno kotleta?
Więc proszę Państwa, to w takim przypadku jak ten pan, to nie ma mowy o żadnym kotlecie, nie ma mowy nawet o mięsie gotowanym, tylko po prostu przez jakiś czas stosować ten napój poranny i ten napój poranny, ewentualnie zupkę z tą kaszą jaglaną, bo ten organizm musi się totalnie oczyścić, totalnie, bo tam jest totalna blokada w ogóle. Tam ten pan garści tabletek bierze i te tabletki jeszcze ratują życie, bo rozrzedzą krew po prostu, na ile mogą, na tyle to zrobią, obniżą cholesterol, trójglicerydy, ale proszę Państwa, bez tych tabletek to on by po prostu jednej godziny nie żył, bo organizm by nie dał rady pracować. Więc i tak nie da rady pracować, bo po prostu jest tak, jak jest.
Ale czy będzie miał siłę, jak będzie tylko ten poranny napój pił?
Jeśli ten pan nie pracuje, to będzie miał siłę. Jeśli ja pracuję i to bardzo ciężko pracuję i na skromnym jedzeniu jestem, to będę i mam siłę i mam tyle energii, że wszyscy mi zazdroszczą, że mam tyle siły energii. Ja powiem Państwu więcej, że jak siadam do pisania książki, to w takiej sytuacji praktycznie jem tylko 2 razy dziennie garstkę kaszy jaglanej. I to jest wszystko. I to jest wszystko, bo jak więcej jem, to umysł gorzej pracuje i nie chcę Państwu takich mądrości przedstawiać. Także i dam radę i mam siłę do tego. Skromniej odżywiać się, wrócić do zasad Bożych, takie jak Bóg przedstawił. Proste jedzenie, które rośnie na polach, na łąkach i to krzywdy Państwu nie zrobi. A już w przypadku takich chorób to jest obowiązek. To pierwsza sprawa, którą trzeba zrobić. Druga sprawa, którą tu Pan miał, to było zatrzymanie moczu. I to było też okrutne dla tego Pana i też lekarze sobie nie radzili. Proszę Państwa, w wielu książkach jest napisane, że trzeba pić herbatkę ze skrzypu, herbatkę z nawłoci i to wszystko się oczywiście nie zgadza. Tutaj są za mocne zioła. W takich przypadkach, kiedy jest zatrzymanie moczu, czyli nerki w ogóle nie podejmują pracy, proszę sobie wziąć herbatkę z wierzbownicy. Ja tu nie mam wierzbownicy, ale ona jest tak piękna, taki amarantowy kolor, śliczna na polskim polu, wygląda tak urokliwie, tak Ziemia, tak niebiańsko wręcz i tak się uśmiecha do nas, to właśnie ta wierzbownica Państwu pomoże. W takich przypadkach, kiedy mocz jest zatrzymany, nieraz Państwo po operacji różnych, kobiety po operacjach kobiecych, no różne są operacje i wtedy jest zatrzymanie moczu. To proszę i pań, i panów, proszę pamiętać, bo mówi się, że wierzbownica to jest zioło męskie, nie tylko męskie. Również dla kobiet jest bardzo dobre, jeśli to zatrzymanie moczu nastąpiło, jeśli tam już te nerki przestały pracować, to jeszcze można szybko sobie pomóc za pomocą tej herbatki. Normalnie Państwo parzycie jak wszystkie, jak my tę mistrzowską tu zaparzyłyśmy. No i oczywiście herbata taka na co dzień, którą polecam, to jest herbatka ziemiańska. Niech Pan tę herbatkę, czyli ten pan konkretny, ale ja myślę, że to nie jeden taki przypadek jest. Herbatka ziemiańska, ona była od wieków na polskich stołach. To jest herbatka z liści, praktycznie tu jest liści.
Tak, już mówiłyśmy o tej herbatce.
Tak, poziomki, porzeczki, liść jeżyny. No, przede wszystkim oczyszczają krew, czyli oczyszczają również naczynia krwionośne z blaszek miażdżycowych, czyli krew będzie lepiej płynęła po organizmie, mniej będzie zanieczyszczeń, będzie organizm lepiej funkcjonował. Taką herbatkę, tak proszę zrobić, jak my tutaj zrobiłyśmy herbatkę mistrzowską. I do tej herbatki proszę dodawać winka świętej Hildegardy.
Czyli nieustannie Hildegarda króluje u nas w kuchni, tak?
No, Hildegarda musi być, przy takich sprawach musi być. I powiem Państwu jeszcze więcej. Dostałam list z Zabrza, też to opisuję w książce Drogowskazy zdrowia i pani opisała mi, że jej mąż przeszedł 3 udary mózgu, 2 zawały serca i tam były skrzepy, których nijak nie mogła medycyna rozpuścić za pomocą najsilniejszych swoich wynalazków. I wtedy ten pan pił 2 razy dziennie po łyżce, czy 3 razy dziennie po łyżce winko świętej Hildegardy przez 2 lata. I proszę sobie wyobrazić, że skrzepy się rozpuściły. Ja myślę również, że to była ta dieta, którą on niejednokrotnie przeprowadzał w ciągu tych 2 lat, to oczyszczenie organizmu. Jedno z drugim i jedzenie i to winko no, usprawniło naczynia krwionośne. Nawet po takim ciężkim stanie. Więc proszę się nie załamywać, proszę nie mówić, że mnie to już nic nie pomoże i tylko jakiego mnie, Panie Boże, stworzyłeś, takiego mnie masz, tak mój tatuś zawsze mówił, tylko po prostu wychodzić Bogu naprzeciw, a więc pytać się Boga i wychodzić Mu naprzeciw. Nie załamywać się, bo to już jest najgorsze rozwiązanie, jakie może być. A więc mamy herbatkę, tak, herbatkę ziemiańską, winko proszę stosować.
Musimy być wytrwali w tym, tak?
Możecie Państwo tak po łyżce, możecie Państwo do herbatki dodawać, ale ono musi być w jadłospisie. Tam jest pietruszka, pietruszka udrażnia nerki, a więc oczyszcza krew, później krew lepiej płynie w organizmie i jeśli nawet są skrzepy, to pomału czysta krew będzie te skrzepy rozbierała. To jest bardzo ważne. I teraz, proszę Państwa, to jest...
A coś na trójglicerydy?
I teraz wysoki cholesterol i trójglicerydy. Macie Państwo taki wspaniały opis tej mojej najnowszej książce, Ambrozje ziołowe. Tam jest taka marmolatka kościuszkowej na reumatyzm. I zaraz za nią jest do boju z miażdżycą. To jest bardzo fajne Bardzo fajna mikstura. Ja ją zawsze w domu mam, tak na wszelki wypadek, bo to proszę Państwa, jeśli ktoś skończy 50 lat, a ja już mam grubo po 50, więc zawsze taką miksturę na wszelki wypadek, żeby te naczynia były drożne, żeby nie było wysokiego cholesterolu czy trójglicerydów. I proszę Państwa, no jak to robimy?
To jest to, tak?
No to jest zrobione jeszcze z ubiegłego roku i ja robię to w ten sposób, tak jak robiła pani Kościuszkowa. Czyli, proszę Państwa, wiosną liście porzeczki czarnej wkładam do słoika. No tak, to mam duże słoje, tu przelałam tylko trochę, ale takie 3-litrowe słoje. I wtedy tak 1/3 tego słoika wkładam liści i zalewam alkoholem. Może być wódka, może być wino białe, gronowe, wytrawne i to, i to może być. I proszę Państwa, to stawiam na słońcu. Normalnie tam na wiosnę, na balkonie sobie leżakuję. U mnie cały balkon to jest właśnie w takich słojach wielkich, tam leżakują właśnie te zioła. I to jest do owoców. Owoce później są w czerwcu albo w lipcu. No to ja do tego słoik otwieram, dodaję owoce. Czyli tak, jak mam 1/3 liści, to znów 1/3 dalej tych owoców dosypuję, porzeczki czarnej i znów dolewam alkoholu, tak jak Państwo widzicie, żeby to po prostu przykrywało.
Owoce. Żeby przykryło wszystko, tak?
I to stoi dalej na słońcu. I później jesienią, gdy pojawia się jarzębina, ta nasza czerwona polska, która wspaniale oczyszcza naczynia krwionośne z blaszek miażdżycowych. Znów 1/3 słoika i wtedy mam cały słoik i znów dolewam wódki albo wina. To znaczy tak, zasada jest taka, że jak wino na początku, to do końca wino. Jak jest wódka od początku, nie mieszamy absolutnie.
Nie mieszamy alkoholu.
I tak, proszę Państwa, mam taką miksturę i później sobie na jesienią zlewam tę miksturę. Po prostu zlewam. Część słoików jeszcze stoi, część, która mi jest potrzebna do użytku, przecedzam i mam w butelkach. I proszę Państwa, co robi taka mikstura? Po pierwsze obniża cholesterol i trójglicerydy, oczyszcza naczynia krwionośne z blaszek miażdżycowych, co jest bardzo ważne, poprawia krążenie, jakieś gdzieś są zastoje krążeniowe, to ładnie to rozprowadza. I proszę Państwa, ja kiedyś spotkałam takiego pana, który był w sanatorium i miał też ogromne problemy, miał miażdżycę takie, że jedną nogę miał już przeznaczoną do amputacji. W takim stanie były naczynia krwionośne w nogach. I wtedy po prostu zaczął stosować właśnie tę miksturę. I powiedział, że on sobie tej mikstury zrobił całą beczkę. Proszę Panią, i w tej beczce miałem i później tak tę miksturę systematycznie kilka razy dziennie popijał. Noga uratowana, noga uratowana. Oczywiście odpowiednie jedzenie, do tego herbatki ziołowej, ta mikstura, która jest cenna. Do boju z miażdżycą, tak ją nazwał ojciec Tadeusza Moniuszki, który też był żołnierzem. I taka nalewka była praktycznie w domach ziemiańskich w tamtym czasie, bo też jak karnawał, tłusto się jadło, prawda, no to trzeba było czymś ten cholesterol zbić. No i nie tabletką, bo tabletki przecież nie mieli. A takie ziołowe eliksiry są wspaniałe i proszę pamiętać, że Zarówno liść porzeczki czarnej, który jest doskonały, bo on, to jest kierunek jego, to są nerki. A jeśli nerki są czyste, to jest czysta krew w organizmie. Proszę pamiętać, wątroba i nerki odpowiadają za jakość naszej krwi, a krew płynie czysta po organizmie i dożywia później wszystkie poszczególne komórki w naszym organizmie. Krew musi być czysta, bo jeśli będzie krew zanieczyszczona, to nie tylko będą naczynia krwionośne zanieczyszczone, tylko po prostu cały organizm będzie zanieczyszczony. I teraz to samo, takie samo działanie ma porzeczka czarna. Ona jest również doskonała, czyli ona nie tylko, że ma witaminę C, o której my zwykle mówimy, nie tylko ma witaminę PP, o której my mówimy, bo ona wzmacnia ścianki naczyń krwionośnych, ta witamina PP w połączeniu z witaminą C, ale również rozpuszcza te złogi, te miażdżycowe, usuwa z organizmu. No i jarzębina. Jarzębina tu chyba jest nawet najsilniejsza w tym przypadku. To jest właśnie ta <laughs> matka ziemia, ta, która oczyszcza, która daje siłę człowiekowi, jednocześnie oczyszcza ten organizm z różnych zanieczyszczeń. Ale liść porzeczki czarnej to nawet to, co w tej herbatce ziemiańskiej ja tam zastosowałam. No proszę Państwa, kiedyś też po wykładzie spotkałam kobietę, która wyjechała na wieś i jej siostra robiła takie herbatki, co tam na polu urosło, to ona po prostu zbierała i robiła. A że w tym czasie to była wiosna, było dużo liści takich wspaniałych, soczystych porzeczki czarnej, więc ona robiła herbatki z porzeczki czarnej. Ta siostra tam miesiąc pracowała, pomagała siostrze w pracach polowych, no i przyjechała do Warszawy. Przestały ją nerki całkowicie boleć. Poszła do lekarza, zbadała te nerki, okazało się, że kamień, który tam był w tych nerkach i to kamień, który tam, ona te kamienie miała przez praktycznie pół życia, rozpuścił się pod wpływem tych liści porzeczki czarnej. To też doniosła mi o tym szczęśliwa kobieta.
Czyli ten eliksir jest wybawieniem dla nas.
Tak, dla nerek, dlatego ja mówię, ja nie mam problemu z cholesterolem, dlatego że ja się skromnie odżywiam, ale ja piję to, żeby nerki były w porządku, żeby po prostu ten organizm normalnie funkcjonował, bo to nie tylko wysoki cholesterol, ale również usprawnia pracę nerek, a wodę pijemy taką, jaką pijemy. I stąd też, proszę Państwa, takie usprawnienie nerek, a także usprawnienie całego organizmu, żeby ten umysł prawidłowo pracował, to jest doskonała sprawa. To jest doskonała sprawa dla każdego człowieka, a to jest dokładny przepis, Państwo macie w tej mojej najnowszej książce. Do boju z miażdżycą. To mi się bardzo podobało, jak czytałam. W ogóle te opisy wszystkie mi się podobały, historyczne. Nawet myślę napisać już drugą książkę o takich historycznych tych nalewkach.
Najnowsza książka to Ziołowe ambrozje, tak?
Ziołowe ambrozje, tak. No jest ciekawa sprawa, dlatego że jak się patrzy, jak taki Kościuszko popijał taką nalewkę, albo jak Bolesław Prus, albo jak Henryk Sienkiewicz, to się mówi, o mój Boże, no to jak oni byli zdrowi, tak, i robili to, i to my też, tak, to musimy z tych darów natury korzystać, także polecam.
To my też musimy z tego korzystać. Dlatego zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do lektury Naszych ziołowych ambrozji i zapraszamy na kolejny odcinek już za tydzień.